Wiesz co, ziom, pierdoli mi się w małżeństwie. Wiesz, że od jakiegoś czasu robisz w chuja Monikę, więc jakoś mnie to nie dziwi. Uj, tam gówno wiesz, bo nigdy nie byłaś zakochana. Stary, ja nie muszę nikogo kochać, żeby wiedzieć, że to, co robisz, jest szonerstwem. A zapytałaś mnie chociaż raz, czy jestem szczęśliwy w małżeństwie? Zapytałaś mnie chociaż raz, co ja kurwa czuję, jak wrócę z tej pierdolonej roboty? Słuchaj, ja nikomu do łóżka nie zaglądam, okej? Wasza sprawa, wasze małżeństwo, naprawdę, no wydawałeś się szczęśliwy. Tak, bo poznałem Caitlin. Przy niej czuję się inaczej. Zauważa mnie i docenia. Powiedz mi, dlaczego się po prostu nie rozwiedziesz? Nie powiesz Monice, że jesteś po prostu z nią nieszczęśliwy i się po prostu kurwa nie rozwiedziesz. To nie takie proste. Nie mówiłem ci, ale Monika jest uzależniona od wąchania markerów i no nie mogę jej porzucić teraz w tym stanie. Przykro mi, stary. Jestem w domu zbędnym meblem. Co byś czuła, jakbyś wracała z tyrana z roboty jak dzik? Kurwa, w powietrzu unosi się zapach markerów. To jest pojebane. Wiesz, poznaliśmy się, jak byliśmy jeszcze młodzi. Wtedy jadła jeszcze plastikowe kubki, a teraz przerzucanie się na te markery, no niszczy nas to.
Stary, mam pomysł. Rozwiedź się z nią, podrzuć nią mnie, a ja już z nią zrobię, co tam trzeba. Wiesz, dawno nie miałem samicy, nie? A co ona tam wącha, to już mnie nie interesuje. Ja mam problemy z alkoholem, ona z jakimś markerem. To bierzemy się, okej.
Odwiedź nasz sklep.